Siemanko wszystkim, z tej strony Kaziux, a jest to pierwszy odcinek serii Heroes 5 Dzikie Hordy. A więc zaczynajmy. Jesteśmy Quarokiem i kupujemy aktualnie jakichś wojowników. Lecimy. A więc postaram się to za dużo nie gadać, bo wiem, że to niektórych dekoncentruje podczas gry strategicznych. No tak to powinno być dobrze. No, jak się da raz na jakiś czas we walkę tam uzupełniam zdania jakieś coś. Dobra, to tutaj daj. Walka.
Krwawy szał. Ojciec Niebo daje nam moc wrzącej krwi.
Dalej.
Czyni nas silniejszymi i szybszymi w boju. Kiedy uderzają orkowie, my walczymy. Krew daje nam zwycięstwo. Orkowie nie lubią czekać, nie lubią stać.
Spoko.
Naprzód, do ataku!
Dobra, może jeszcze dam na niego zew krwi. Dobra, dobra. Czy to coś mu akurat dało? Nic mu nie dało chyba. Weź mi go pokaż. No trochę więcej obrażeń będzie zadawał.
Krwawy szał zawsze wspomagał orków. Kiedy orkowie giną, kiedy giną wrogowie, szał rośnie w siłę. Ork silniejszy, gdy atakuje z bliska.
No, no. Dobra, zamknij mordę. 600 coś, no nieźle mam obrażenia. No w sumie straciłem 4. I stracę więcej. Stracę 6. No to dźgnij go do końca. Straciłem 6 niestety. Bo już są poważne straty. Nie chce mi się to oglądać.
Ja, Kurok, wielki orkowy wybraniec Kudiaka, uwalniam was.
To jest po prostu uciekanie i tyle.
Jesteście wolni. Kurok uwalnia niewolników orków. Wszystkich!
Co to jest w ogóle? Klejnoty. No.
Tutaj nie chodź. Dyplomacja pozwala bohaterowi większe szanse i mierzy. Dobra. PD jest lepsze niż tamto. Bohater otrzymuje jeden do zwykłych podstawowych statystyk co 4 osiągnięcia na potężny cios. Łączy bohatera z wybraną jednostką z armii za każdym. No nie wiem. No to będzie chyba najlepsze. Najpierw to sobie pójdę, teraz się cofnę i kupię z tych centaurów. Jak już mogę. Pójdziemy później dróżką tutaj. Odkryjemy sobie tą część mapy. Weźmie to. Albo... Nie wiem. Tutaj, tam, tutaj. Najpierw sobie tutaj pójdziemy może. Tutaj mi się wydaje, że będzie lepiej, bo widzę już tutaj coś do odkrycia to daje i jeszcze tą wieżę. Naprawdę. Jeden przed nimi. No i tak nie macie szans. Dalej, niech się przybliży i tego załatwisz już. No ale dobry czar, ale taki według mnie niepotrzebny. Źle zrobiłem.
Ale może nikogo tam nie zabije. Tam jednego. Trzech aż. Oj. Za dużo. Mogę go jednak wykończyć łucznikami. Ogłuszający cios. Nawigacja. Nawigacja lepsza. Się patrzę. Do tych na razie nie idę. Co to jest? Czy coś tutaj jest? Dobra, więc idźmy to tutaj. Dobra. Gryfy. Może na gryfy na razie nie pójdę. 10 klejnotów. Skąd ja ci wezmę 10 klejnotów teraz? Co? Dobra, to może pójdę najpierw do góry teraz. No bo widzę, że na razie tutaj nie mam co atakować. Mogę stracić 3/4 wojsk. Lepiej na tych chcę iść. Czyżby było po nich? Tak. Wygraliśmy. No jak widać na początek nie ma nic trudnego. Łucznicy teraz jacyś. Jacyś fanatycy, kmioci. No to dalej. Ten pójdzie tutaj, ten dojdzie tu. Ja się tutaj przesunę. No zgincie.
Tego. Nie wiem czemu, ale lepiej tego. To lepiej tego. Mniej nam odbierze. Będzie 107. 3. No. I zginie. No to wygraliśmy. Ale straciliśmy jednak wojowników. Oświecenie. To jest lipa. To jest opóźnienie, jak nie wiem, w tym to jest durne. Tutaj przy tym ostatnim to nie było coś tego. Zgincie. Wszystkie są tak top 9. Roztrącenie. Nie wiem w ogóle, co znaczy to roztrącenie. Co w tym chodzi? Jaki przelot? Nie ogarniam. Tym, tym, tym. No dobra, to ten pójdzie na tego. Mógłbym jednak tego zaatakować. Było mądrzejsze. 9. Tracę jak. Nie no, muszę bardziej teraz użyć mózgu. Do 8, żeby było? 6. No dobra. Ci zginęli i ten pójdzie, na nikogo nie pójdzie. Wszystko. Dobra, straciliśmy bodajże 14. Dużo.
No, tu mam ich. To później sobie będę musiał iść. Co to jest? Fontanna. Oj, oj, oj. Nie wiem, czy to też nie będzie skutkować tym opóźnieniem kolejki. Jak będę ich atakował. W każdym razie lepiej zobaczyć, niż później żałować. Pójdę na tego. Opóźniłem go trochę, a tam dalej opóźniłem. No, no, no. Może tego opóźni też trochę. No. Jest lepiej. <laughs> No, opóźnienie jest bardzo dobre, jak widzę. No to już jest dobity. Wszystkich zabite. No i nikogo nie straciłem. I to jest idealna strategia taka. Najpierw na odległość, później ten. A nie to, co ja ostatnio zrobiłem. Lepsza logistyka. Dalej. Nie, to później sobie pójdę do tych gryfów. Zobaczmy, co tu jest. Najpierw do góry pójdźmy. Chata. Czy chcę sfundować tę chatę i spalić ją na przykład? Oczywiście, że chcę. Znajdowanie drogi to jest zwiększa zasięg ruchu. No, no, no. Zwiększa i to najpierw. Teraz możemy dalej się przemieszczać na szczęście. Co to jest? 15, to co nie, nie. A więc chwilowa przerwa niestety musi być, bo ktoś dzwoni domofonem. Za chwilę wracamy.